Cześć i witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, a to jest właśnie kolejny odcinek z serii Call of Duty dwa. Tak jak pamiętacie, w poprzednim odcinku ukończyliśmy tak naprawdę w sumie najdłuższy rozdział, czyli bitwa o El Alamein, bo tutaj mieliśmy aż cztery misje. A teraz zaczniemy oczywiście kolejny rozdział pod tytułem Szwadrony czołgów, czyli tak naprawdę będziemy jeździć czołgami. A w sumie powiem wam tak już na start, że ja uwielbiam ogólnie w serii Call of Duty typu misje właśnie użyciem czołgów albo jakiegoś pojazdu, bo nawet są takie dynamiczne, no i też fajne. Także bardzo będzie, to na pewno będzie bardzo ciekawy odcinek. No i oczywiście będziemy mieli do dyspozycji czołgi lekkie typu właśnie Crusadery, a po stronie przeciwnika to nie wiem, może w końcu zobaczymy Panzer trzy albo Panzer cztery. Bo na razie tylko spotykaliśmy i to w chyba każdym rozdziale Panzer dwa, czyli te czołgi lekkie niemieckie, które mają działko, a nie działo. Bo Crusader już mają działo. Tak więc tak to wygląda. No i oczywiście też taka nieścisłość w tej grze, a mianowicie, że Panzer dwa strzelają tak pojedynczo, jakby to mieli, nie wiem, działo, chociaż one nie posiadały, rzecz jasna. Panzer dwa. No oczywiście to zależy od wersji, ale te wersje, co widzimy tam, to one nie posiadają. Mają, posiadają działko, więc one powinny tak strzelać z seriami, ale w tym przypadku chyba twórcy tak nie zrobili. Nie wiem dlaczego, a może po prostu budżet albo słabsza technologia, kto wie. Ale dobra, no to przechodzimy już do odcinka, czyli Szarża Crusaderów. Oczywiście poziom normalny. Libia, tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci rok. A Libia to oczywiście była kolonia włoska, czyli jakby walczymy na terenach Włoch.
Libya, nineteen forty-three. The British Crusader tank enters its second year of service in the North African Desert Campaign. Desert tank warfare proves difficult and challenging for both sides. Dust clouds kicked up by the movement of the tanks and the firing of their cannons create poor visibility conditions during combat. Navigation is also a problem. The vast Libyan desert offers little in the way of recognizable landmarks. The British Crusaders, whose guns lack the range of their German counterparts, are forced to use massed high-speed charges to close within firing range. A dangerous strategy that leaves much to be desired.
To jedno, a po drugie Crusadery nie mają praktycznie pancerza, bo to tylko trzydzieści milimetrów pancerza. A trzecia sprawa, Crusadery były, i to cholernie, ale dosłownie to były cholernie awaryjne pojazdy. To był tak naprawdę nieudany projekt Crusadera. Rzecz jasna. Chociaż o tym nie powiedzieli, ale jakbyście poczytali książki, ja na przykład czytałem takich znawców typowych, jeśli mowa o broń pancerną, no to tam mówi o, właśnie o tym, że Crusadery były strasznie awaryjnymi pojazdami. Tak jakby one nie były przystosowane do walk na pustyni. I to dosłownie.
A. Czyli tak jakby z dowódcy widzimy. To są Niemcy. Tam jest działo. O Jezu, go przejechałem. A ciekawe, czy mogę przejechać budynek. Aha, nie mogę, to nie jest Battlefield. No cóż. Ma dobre celowanie w sumie. Te autocelowanie z karabinku.
Zebra one ready.
No to jedziemy. Fajne słońce, jest, tak fajnie świeci, trochę tak jakby realistycznie oślepia. Więc mnie to cieszy.
I'm hit! There's too many of them!
We're hit, but it didn't penetrate!
Oj, dostałem.
Sir, we should follow the lead tank. Ah! Follow that tank, sir. Taking fire here.
I'm hit!
No i Panzer dwa. Eee, Panzer dwa nie były mocno opancerzone, ale dobra. Już z takiej odległości byśmy je przebili.
We're on target.
Panzer, twelve o'clock!
I'm hit!
Taking damage!
O Jezu, jak dostajemy.
We're on target.
We're taking a beating here. Ah! Another one ahead of us!
Czołg został zdjęty. Dobra. Ale tylko Panzer dwa. A to, że tam gra mówi, że nie, byśmy je nie przebili na daleko, no to przepraszam bardzo. Panzer dwa też nie miały pancerza.
A no to tylko to jest gra.
One down!
We're hit!
O Jezu, Jezu, jak obrywam.
We can't take much more of this!
Jeszcze chyba sojusznik mnie blokuje.
We've been hit!
No, dostałem.
Enemy tank, direct front!
I've been hit! That's got him! Panther, twelve o'clock! I'll see you bastards in hell!
Eh, straciliśmy prawie wszystkie czołgi. Yeah.
Follow that tank, sir!
Oczywiście w tym starciu Crusadery ma, miały większą przewagę od Panzerów dwa, rzecz jasna. Gorzej gdyby były to Panzery trzy albo cztery. No to już byłoby gorzej. Ale tak, kontynuujemy misję. Jeszcze oprócz Crusaderów to brały udział inne pojazdy, jak Grant czy M trzy Lee. Oczywiście Grant to jest ta brytyjska odmiana M trzy Lee. Jeszcze tam były Shermany, to rzecz jasna. Cromwell, nie, Cromwelly chyba jeszcze, albo one już chyba brały udział. Chyba brały już udział, ale też brały oczywiście Churchille, jeśli mowa o tą kampanię w, na, w Afryce. I rzecz jasna były tygrysy, a jak mówiłem tygrysy, to raptem dwa, dwie sztuki były. A to wiecie, już tak pod koniec bardziej. Kiedy Niemcy już praktycznie przegrywali.
Pay attention now. We've run up against a group of eighty-eight millimeter anti-tank guns along the next ridge. Zebra Group and the Shermans will keep them busy while Fox and Baker go around the left flank and hit them from the side.
O, Shermany.
Group commanders, report in.
Fajnie.
Baker one, ready! Fox one, ready!
Zebra one, giving them hell!
Baker and Fox, load A P rounds and advance at full speed. Good luck, lads!
Czyli osiemdziesiątka ósemka. No dobra.
Stick together, lads! I hope this works! Kill the chatter, Baker one! Remember to hold your fire until we're in range!
No to są osiemdziesiątki ósemki. No to one są zdolne do przebijania na taką odległość. Nawet Shermanów.
They spotted us! Steady, steady! Almost in range! Nearly there! Fox three, hold your fire until we're in range! Fire at will! Destroy those A T guns! Repeat, fire at will!
We're on target! Got one! Got it!
Okej, no działo zostało zniszczone. Pancerz rzeki?
Another direct front!
Got dust in your eyes, Commander! Good shooting! We got him! Panzer, twelve o'clock! I'll see you bastards in hell! Excellent! That's got him! Another to the left! Got him!
Dobra, jedziemy.
Another trench! Watch for A T rockets!
Panzers are coming over the ridge! What direction, Fox one? From the west! Zebra one, advance to our position and engage immediately!
Ciekawe, czy go trafię. O, trafiłem.
On my way!
Okej.
Baker one, hold your position!
Panzer on our right! Take that, you bastards!
Baker one, come back! All units regroup! Steady, everyone! We're taking losses! Steady, Goose one! Zebra is on the way!
Enemy tank to our front!
Got him!
Panzer, dead ahead!
We're on target. One down! Panzer in front! Nice one! Take that, you bastards!
Panzer, direct front!
Tamta pancer w ogóle nas olewa. O, przeżył.
Got him!
Panzer in front!
Anyone have target?
Negative, sir.
Negative targets.
Excellent work, gentlemen. Assume defense positions and round up the prisoners.
No i co, koniec misji. No to dość szybki rozdział, szczerze mówiąc. Tak patrząc, no, zrobiliśmy ten rozdział szybko. A tutaj będzie kolejna misja, czyli ostatni bastion Rommla. No dość ciekawe. Ale dobra, no to tradycyjnie będę z wami kończył ten odcinek. Wiem o to, że taki krótki, no ale może zawsze taki lepszy do oglądania będzie. A w przyszłym odcinku, czyli w kolejnym odcinku z Call of Duty dwa, to w tym przypadku zrobiłem tutaj trzy misje. Bo tutaj jest tak troszeczkę nierówno, czyli nie mogę to tak jakby podzielić na dwa, a później tylko zrobić jeden odcinek, albo przejść od razu do innego rozdziału, to po prostu zrobimy e, odcinek ze trzema misjami w tym przypadku. No ale dobra, także mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał. A jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę i komentarz. A jeśli ci się spodobał ten kanał i lubisz to, co ja robię, to zostaw tutaj suba, bo to zawsze pomoże rozwoju mojemu kanałowi. A przy okazji też zawsze to cieszy, że ktoś docenia. No i oczywiście jak zostawiłeś suba, to też pamiętaj, abyś zostawił może na przykład dzwoneczek. A dzwoneczek to zawsze będziesz na bieżąco z moimi materiałami czy informacje na temat mojego kanału. Także z tej strony był OdkrywcaAdik i co? Trzymajcie się do następnego, także do zobaczenia. Cześć.